Euforia, emocje, intensywne zmagania, tak można opisać tegoroczne zmagania w Eurowizji, które odbyły się w roku 2025. O świcie 18 maja, o godzinie 07, zaczęły napływać nie tylko wrażenia, ale również wyniki głosowania, które wzbudziły ogromne zainteresowanie wśród fanów z Polski. Justyna Steczkowska, reprezentująca nasz kraj, powróciła na eurowizyjną scenę po 30 latach nieobecności, prezentując utwór Gaja. Jej występ z dnia 17 maja w Bazylei przyciągnął uwagę i entuzjazm publiczności, co tylko podgrzało atmosferę przed ogłoszeniem wyników. W klikającym momencie Aleksandra Budka z Radia 357 ogłosiła punktację polskiego jury. Dobrze znane w polskim środowisku medialnym, Budka wspomniała o tym, że nasze jury przyznało 12 punktów Szwajcarii, co wzbudziło wiele reakcji. Cała punktacja polskiego jury była następująca: 12 punktów dla Szwajcarii, 10 punktów dla Holandii, 8 punktów dla Włoch, 7 punktów dla Austrii, 6 punktów dla Litwy, 5 punktów dla Albanii, 4 punkty dla Grecji, 3 punkty dla Francji, 2 punkty dla Norwegii oraz 1 punkt dla Wielkiej Brytanii. W skład polskiego jury znaleźli się znani artyści, w tym Anna Jurksztowicz, Krystian Ochman, Katarzyna Walczak, Jan Stokłosa oraz Tycjana Acquasanta. Jednakże to, co zaskoczyło wielu, to różnorodność preferencji pomiędzy jury a widzami. Głosy z Polski ujawniły inną hierarchię faworytów. Mieszkańcy naszego kraju przyznali 12 punktów Ukrainie, 10 punktów Estonii, 8 punktów Szwecji, a 7 punktów Austrii. Na liście znalazły się również Litwa, Niemcy, Albania, Norwegia, Łotwa i Finlandia. Świadczy to o licznych różnicach w gustach muzycznych i regionalnych upodobaniach widzów. Dzięki Justynie Steczkowskiej, która zdobyła 14. miejsce, Polska znalazła się w centrum uwagi. Jej występ był nie tylko powrotem po długiej przerwie, ale również dowodem na to, że po 3 dekadach jest w stanie zachwycać europejską publiczność. Emocje, które towarzyszyły jej występowi, z pewnością na długo zapiszą się w pamięci fanów. Aż kusi, by przypomnieć, iż główną wygraną w tym roku zapewnił sobie reprezentant Austrii. Na zakończenie warto zauważyć, że Eurowizja 2025 to nie tylko owocne zmagania, ale także fenomenalne chwile, które zbliżają nas do siebie jako europejskiej społeczności. Pojawienie się Justyny na tej scenie z pewnością wpłynie na rozbudzenie nowych pasji muzycznych wśród kolejnych pokoleń. Ciekawe, co przyniesie przyszłość i jak Polacy w nią wplecą się w nadchodzącej edycji, które jeszcze nieraz dostarczą nam emocji i niezapomnianych wrażeń.